Witamy na kanale Historia Do Rzeczy. Zachęcamy Państwa do subskrybowania naszego kanału, aby na bieżąco otrzymywać powiadomienia o nowych odcinkach. Będziemy wdzięczni również za polubienia dla każdego z naszych nowych odcinków lub programów. Kolosalne śruby obracały się leniwie, gdy rufa znikała pod granatowo-czarną powierzchnią oceanu. Po kilku sekundach ostatni fragment okrętu zamajaczył w blasku księżyca i pogrążył się w odmętach. Na tafli wody pojawiło się kilkanaście pęcherzy powietrza. I to był koniec. Ostatni rejs krążownika U S S Indianapolis dobiegł końca. Zatonięcie okrętu obserwowało dziewięciuset rozbitków, amerykańskich marynarzy, którym udało się w porę opuścić tonącą jednostkę. Unosili się teraz na wodzie, czepiając się kurczowo dryfujących szczątków. Ludzie ci mieli stać się uczestnikami jednego z największych dramatów, jaki rozegrał się na morzach i oceanach. Zdecydowana większość z nich miała stracić życie w ciągu najbliższych kilkudziesięciu godzin. Gehennę załogi w książce Indianapolis opisały dwie amerykańskie autorki, Lynn Vincent i Sara Vladic. Jest to lektura szokująca. U S S Indianapolis został zatopiony trzydziestego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku na Morzu Filipińskim w pobliżu Palau. Trafiły go dwie torpedy wystrzelone przez japoński okręt podwodny I pięćdziesiąt osiem. Jednostką dowodził oceaniczny samuraj kapitan Mochitsura Hashimoto, jeden z najlepszych oficerów cesarskiej marynarki wojennej. U S S Indianapolis nie miał szans. Torpedy typu dziewięćdziesiąt pięć trafiły w burtę. Jedna blisko dziobu, druga w śródokręcie. Spustoszenia były kolosalne. Na pokładzie zaczęły szaleć gwałtowne pożary. Podziurawiony okręt nadal płynął przed siebie, ale nabierał wody i przechylał się na bok. W wyniku eksplozji zginęło około trzystu spośród tysiąca stu dziewięćdziesięciu pięciu marynarzy znajdujących się na pokładzie. U S S Indianapolis był zgubiony. Na dno Pacyfiku poszła gigantyczna jednostka o wyporności dziesięciu tysięcy ton i mierząca od dzioba do rufy sto osiemdziesiąt sześć metrów. Okręt pokryty grubymi pancerzami, nafaszerowany działami, karabinami maszynowymi i najnowocześniejszym sprzętem elektronicznym. Duma marynarki wojennej Stanów Zjednoczonych. Ukochana jednostka prezydenta Roosevelta. Zatonięcie Indianapolis było największą katastrofą w historii amerykańskiej marynarki wojennej, dotkliwym ciosem dla prestiżu Stanów Zjednoczonych i ostatnim zwycięstwem cesarskiej marynarki wojennej.
Okazało się, że imperium cesarza Hirohito, nawet znajdując się w stanie agonii, potrafi boleśnie kąsać nieprzyjaciela. Niezwykłe były również okoliczności zatopienia U S S Indianapolis. Otóż amerykański okręt wracał ze ściśle tajnej misji na wyspę Tinian, gdzie znajdowała się baza amerykańskich bombowców. Na pokładzie krążownika, który przypłynął z San Francisco, przetransportowano na Tinian wzbogacony uran i inne komponenty niezbędne do budowy bomby atomowej. Powstała z nich bomba Little Boy, która szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku została zrzucona na Hiroshimę. Był to pierwszy w dziejach świata przypadek użycia broni atomowej przeciwko ludności cywilnej. W apokaliptycznym błysku zginęło siedemdziesiąt pięć tysięcy niewinnych ludzi, mężczyzn, kobiet i dzieci. W wodzie znalazło się dziewięciuset marynarzy Indianapolis. Ponieważ okręt po uderzeniu torped przez dwanaście minut znajdował się w ruchu, rozbitkowie byli rozrzuceni po dużej przestrzeni. Dryfowali wśród unoszących się na powierzchni resztek, drewnianych desek, skrzynek, fragmentów umundurowania, butów i masek przeciwgazowych. Nieliczni zdołali wdrapać się na tratwy ratunkowe, inni uczepili się specjalnych niezatapialnych sieci, stanowiących część sprzętu ratunkowego. Większość Amerykanów była jednak zdana na siłę swoich mięśni. Ci, którzy zdążyli założyć kamizelki ratunkowe, mieli szczęście. Ci, którzy nie zdążyli tego zrobić, byli w sytuacji tragicznej. Ze zbiorników Indianapolis do wody wyciekły gigantyczne ilości ropy. Teraz powierzchnia oceanu była pokryta warstwą tłustej, śmierdzącej mazi. Marynarze byli nią oblepieni. Wdzierała się im do oczu, uszu i ust, oślepiała ich i dusiła. Wielu rozbitków spazmatycznie wymiotowało ropą i słoną wodą morską, które dostały im się do żołądków. Rozpoczęła się walka o życie, walka toczona z żywiołem i zmęczeniem, ale również z towarzyszami broni. Jedni marynarze w tragicznej sytuacji wykazali się bowiem człowieczeństwem. Z narażeniem własnego życia nieśli pomoc towarzyszom niedoli. Inni postanowili przetrwać za wszelką cenę, nawet kosztem życia innych Amerykanów. Młodziutki marynarz L D Cox wyłowił z wody swojego przyjaciela Clifforda Joseya. Ze zgrozą zauważył, że chłopak jest straszliwie poparzony. Jego twarz wyglądała, jakby się roztopiła. Zwisała z czaszki. Rozgotowane mięso odchodziło od kości. Cox podtrzymał młodego Teksańczyka na powierzchni wody, desperacko próbując ocalić go przed utonięciem. Niestety, nieskutecznie. Harpo Celaya miał zupełnie inną przygodę. Chłopak znalazł się w wodzie bez kamizelki i długo pływał między resztkami Indianapolis.
Nagle zobaczył dwóch kolegów unoszących się na tratwie ratunkowej. Szansa na ocalenie życia. Szczęśliwy zaczął się gramolić na górę. O kurcze, wysapał. Ale się cieszę, że was widzę, chłopaki. Jeden z Amerykanów złapał go wówczas za rękę i brutalnie zepchnął do wody. Idź do diabła! Zdumiony Selaja podpłynął z drugiej strony i znowu próbował dostać się na tratwę. Wtedy drugi marynarz chwycił go za ramiona i próbował go utopić. Selaja wyrwał się napastnikowi i uczepił ciągnącej się za tratwą linii. O dostaniu się na górę nie było mowy. Wkrótce nadszedł ranek, który rozproszył ciemności. Na powierzchni wody unosiło się wiele trupów. Część marynarzy potopiła się bowiem już pierwszej nocy. Tam, gdzie oficerowie i podoficerowie potrafili narzucić dyscyplinę, marynarze skupili się w duże grupy. Ludzie ci utworzyli ludzkie kręgi. Każdy mężczyzna trzymał się mocno kamizelek ratunkowych kolegów z lewej i prawej strony. Najsłabszym i rannym ustępowano miejsca na tratwach. Rozpoczęło się oczekiwanie na ratunek. Tymczasem do dotychczasowych katuszy rozbitków doszła kolejna. Piekące, tropikalne słońce wspinało się coraz wyżej po niebie. Nie było przed nim ucieczki. Skóra marynarzy szybko pokryła się paskudnymi bąblami. Języki zamieniały się w suche wióry. Ci rozbitkowie, którzy pili wodę morską, szybko umierali w konwulsjach. Niektórym marynarzom udało się wydobyć z wody skrzynki z jedzeniem. Inni znaleźli pojemniki z wodą na tratwach. I znowu jedni zachowywali się przyzwoicie, dzieląc się z innymi rozbitkami. Inni zachowywali się egoistycznie i zachowywali wszystko dla siebie. Ocaleli z Indianapolis byli przekonani, że znaleźli się w ostatnim kręgu piekieł i nic gorszego nie może im się już przydarzyć. I wtedy przydarzyło się najgorsze. Jeden z marynarzy wrzasnął przeraźliwie i po sekundzie zniknął, jakby pod powierzchnię wody wciągnęła go jakaś potworna siła. Woda się zakotłowała i pokryła krwawą pianą. Po sekundzie ten sam los spotkał następnego marynarza i jeszcze jednego. Minęło kilka sekund, zanim reszta marynarzy pojęła, co się stało. Rekiny, rekiny, zwabione trupami i krwią, przypłynęły na żer. Amerykanie wkrótce zobaczyli charakterystyczne szare płetwy wynurzające się na powierzchnię i olbrzymie oślizgłe kształty wijące się w wodzie. Niektóre bestie miały po sześć metrów. Marynarze wpadli w panikę, wierzgali nogami, krzyczeli, szarpali się nawzajem, próbowali wpełznąć na tratwy. To wywołało chaos i jeszcze bardziej zanęciło rekiny. Zaczęło się polowanie na ludzi. Kolejni Amerykanie byli wciągani pod wodę i rozszarpywani na strzępy. Ostre jak brzytwa zębiska cięły ludzkie ciało niczym żyletki.
Kozel Smith został zaatakowany przez rekina, który zacisnął szczęki na jego lewym ramieniu. Zostanę zjedzony żywcem, pomyślał i włosy na głowie stanęły mu dęba z przerażenia. Po chwili żarłacz wciągnął go pod wodę. W wirze pękających pęcherzyków powietrza i uderzeń potężnego cielska Smith toczył desperacką walkę o życie. Okładał rekina pięścią po nosie, wreszcie udało mu się wbić mu palec w oko. Bestia puściła rękę i marynarz wystrzelił na powierzchnię. Ze straszliwie poszarpanym ramieniem rzucił się ku najbliższej sieci ratunkowej. Leżący na niej marynarze bali się, że krew wypływająca z ręki Smitha zwabi więcej rekinów. Nie, spadaj, spadaj! Krzyczeli do rannego. Gdy Smith zbliżył się do sieci, posypał się na niego grad ciosów i kopniaków. Atak drapieżnika wyzwolił w nim jednak nadludzkie siły. Niczym buldożer przebił się przez innych marynarzy i jednym susem wylądował w samym środku sieci. Wtedy zobaczył, że jeden z marynarzy wyszarpnął nóż i rzucił się na niego z żądzą mordu w oczach. Zrozumiał, że ze strony człowieka grozi mu nie mniejsze niebezpieczeństwo niż ze strony rekina. Smith błyskawicznie wskoczył z powrotem do wody i odpłynął. Tymczasem na miejsce katastrofy przypływały kolejne rekiny. Były ich setki, tysiące. Jeden z marynarzy opowiadał później, że miał wrażenie, jakby chodził po plecach bestii. Rekiny kąsały unoszące się na wodzie trupy. Odgryzały ludziom ręce, nogi i genitalia. Przegryzały marynarzy na pół, wypruwając z nich wnętrzności i gruchocząc kości. Niektóre rekiny wystawiały łby z wody i patrzyły na swoje ofiary zimnymi, gadzimi oczami. Wkrótce na powierzchni zaczęły unosić się kawałki straszliwie okaleczonych ludzkich ciał. Beznogie i bezrękie korpusy, oderwane głowy i nogi. Barakudy i inne mniejsze ryby obgryzały kości zostawione przez rekiny. Ludzie odchodzili od zmysłów. Pozbawieni broni marynarze byli bezradni. Mogli tylko modlić się o jak najszybszą śmierć. Tymczasem na tratwach i sieciach zaczęło dochodzić do sprzeczek, które przeradzały się w brutalne bójki. Marynarze bili się pięściami i dźgali nożami. Każdy przeciwko każdemu. Splątany tłum oszalałych, agresywnych mężczyzn. Krew sprowadzała zaś kolejne rekiny. Czasami powodem bójek była rywalizacja o ostatni łyk słodkiej wody lub ostatniego suchara. Na ogół jednak marynarze popadali w odmęty szaleństwa. Mieli halucynacje, wydawało im się, że ich towarzysze są Japońcami. Znane są przypadki, gdy ludzie rzucali najsłabszych i rannych rekinom. Chcieli nakarmić żarłacze i w ten sposób ocalić własną skórę. Horror trwał przez cztery dni. Każdego dnia liczba żyjących rozbitków topniała.
Ludzie w wodzie! Krzyknął do interkomu porucznik Wilbur Gwynn. Z kokpitu bombowca P V jeden Ventura dostrzegł na powierzchni oceanu plamy ropy i dryfujących marynarzy. Natychmiast nadał sygnał alarmowy do bazy w Palau i wszystkich jednostek alianckich w okolicy. Ruszyła akcja ratunkowa. Było południe drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Samoloty i okręty ratownicze wyłowiły z wody trzystu szesnastu żywych ludzi, a więc jedną trzecią. Sześciuset marynarzy utonęło lub zostało pożartych. Był to największy atak rekinów na ludzi w dziejach. Wielu ocalałych było ciężko rannych, pogryzionych i poparzonych. Niemal wszyscy byli skrajnie wyczerpani i odwodnieni. Gehenna rozbitków odbiła się szerokim echem w Stanach Zjednoczonych. Opinia publiczna szalała. Niemal w przededniu zakończenia działań wojennych doszło do tak straszliwej tragedii, upokarzającej klęski. Choć Amerykanie wygrali wojnę, to ostatnie zwycięstwo morskie należało do marynarki wojennej Japonii. Jak wynika z odtajnionych po latach dokumentów, sygnał radiowy wysłany z tonącego Indianapolis został przechwycony przez trzy alianckie radiostacje. Wszystkie trzy zignorowały jednak wiadomość. Jeden z dowódców był pijany, inny myślał, że to japoński podstęp, jeszcze inny miał to w nosie. Gdyby choć jeden z tych trzech wszczął alarm, ratunek przyszedłby natychmiast. Mało tego, dowództwo marynarki wojennej wiedziało o tym, że w pobliżu Indianapolis grasuje japoński okręt podwodny I pięćdziesiąt osiem. Amerykanom udało się bowiem złamać japońskie szyfry. Nie ostrzeżono jednak załogi Indii przed niebezpieczeństwem. Dlaczego? United States Navy tłumaczyła, że złamanie japońskich szyfrów stanowiło ściśle strzeżoną tajemnicę, pisał historyk Ian Ballantine. Dlatego można było wykorzystać dane z tego źródła, tylko jeśli mogło to przynieść znaczną korzyść strategiczną dla wysiłku wojennego. Gdyby więc niebezpieczeństwo to zawisło nad U S S Indianapolis, gdy krążownik płynął na Tinian z elementami bomby atomowej, powyższy warunek zostałby spełniony. Lecz jego rejs powrotny nie miał już takiego statusu. Aby zatuszować te kompromitujące informacje, dowództwo potrzebowało kozła ofiarnego, na którego można było zrzucić winę. Zdecydowano się więc postawić przed sądem polowym kapitana jednostki Charlesa McVeigha, który znajdował się wśród uratowanych rozbitków. Oskarżono go o to, że w trakcie rejsu nie zygzakował, a co za tym idzie, ułatwił Japończykom trafienie w cel.
Proces McVeigha był wielką sensacją. Mimo że Amerykanie stracili w trakcie wojny wiele okrętów, tylko w tym jednym przypadku kapitan jednostki stanął przed sądem. Mało tego, do Ameryki przywieziono kapitana i pięćdziesiąt osiem Mochitsure Hashimoto. Było to kolejne wydarzenie bez precedensu. Oficer państw osi zeznawał jako świadek na procesie oficera amerykańskiego. Mimo że Hashimoto wziął w obronę kolegę po fachu i zapewnił, że zygzakowanie nie mogłoby uratować Indianapolis, McVeigh został zdegradowany. Nie mogąc sobie poradzić z ciężarem winy i splamionym honorem, oficer w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku strzelił sobie w głowę z pistoletu, który otrzymał od marynarki wojennej. Gdy znaleziono jego ciało, w jednej dłoni miał broń, a w drugiej figurkę marynarza. Hashimoto po wojnie został kapłanem w jednej z japońskich świątyń. Po wielu latach spotkał się z amerykańskimi marynarzami ocalałymi z Indianapolis. Doszło do wzruszającego pojednania dawnych wrogów. Przybyłem tu, by modlić się z wami za waszych kolegów, których śmierć spowodowałem, powiedział. Hashimoto i jego amerykańscy przyjaciele prowadzili kampanię na rzecz pośmiertnego oczyszczenia dobrego imienia McVeigha. Zakończyło się to sukcesem dopiero w roku dwutysięcznym, decyzją Kongresu. Odpowiednie rozporządzenie podpisał prezydent Bill Clinton. Wrak Indianapolis został odnaleziony przez ekspedycję badawczą w dwa tysiące siedemnastym roku. Ponieważ osiadł bardzo głęboko, zachował się w doskonałym stanie. Największy rozgłos tragedii U S S Indianapolis nadał jednak Steven Spielberg, jeden z bohaterów jego kultowego filmu Szczęki pokryty bliznami, Wilk morski Quint, był ocalałym z katastrofy Indii. Scena, w której Quint opowiada o piekle, jakie przeszedł w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, dryfując na Pacyfiku, należy do jednej z najbardziej wstrząsających. Mówił o czarnych, martwych oczach rekina, które wpatrywały się w ofiarę, gdy bestia ruszała do ataku. I o purpurowych wodach Oceanu Spokojnego, purpurowych od krwi. Podcast powstał na podstawie artykułu Piotra Zychowicza Horror na Pacyfiku. Ostatnie zwycięstwo Cesarstwa Japonii, opublikowanego w marcowym wydaniu miesięcznika Do Rzeczy Historia z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Serdecznie polecamy Państwu najnowsze wydania miesięcznika Historia do Rzeczy. Zachęcamy do skorzystania z subskrypcji Do Rzeczy Plus, dzięki której zyskacie Państwo dostęp do wydań miesięcznika Historia do Rzeczy oraz do poszczególnych artykułów, które w wygodny sposób będziecie mogli przeczytać w naszym serwisie do rzeczy kropka p l.
Korzystając z Do Rzeczy Plus, zyskacie Państwo także dostęp do wydań tygodnika Do Rzeczy, dodatkowych artykułów i naszych programów Polska Do Rzeczy i Antysystem. Zapraszamy do skorzystania z jednej z ofert promocyjnych na stronie subskrypcja kropka do rzeczy kropka p l.